Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kodmicz, no i w dzisiejszym odcinku powiemy sobie trochę o evencie w sezonie 5. To znaczy, że w dzisiejszym odcinku głównie poruszymy sobie temat pozostałych zmian i nowości, jakie zostały wprowadzone do gry po tej wczorajszej aktualizacji i głównie jest to temat fabuły i zmian fabularnych, bo gracze otrzymali kolejne zadania migawki i dodatkowo mam dla was pojedyncze informacje o sezonie 5. No a wy jak zawsze przed startem tego filmu nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te cztery kozaki tutaj. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, bo ponad 50% oglądających tego kanału jeszcze tego nie robi, no i szczelcie tę łapkę do góry, a na pewno nie pożałujecie. Dodatkowo teraz na ekranie macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu i proszę tą osobę, aby napisała do mnie na Discordzie, inaczej nagroda mu przepadnie, a dzisiaj do wygrania macie 300 fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i kod Miigao2 w sklepie, a w komentarzu pod tym filmem podać swój nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy pamiętacie, dokładnie wczoraj o godzinie 10 rano do gry Fortnite została wprowadzona pierwsza wielka aktualizacja obecnego sezonu, a wraz z tym do gry trafiło sporo mega ciekawych zmian oraz nowości. Większość z nich przedstawiłem wam na wczorajszym odcinku na kanale i głównie wspomniałem wam tam o wszystkich zmianach i nowościach, darmowych nagrodach, nowej współpracy oraz evencie urodzinowym, lecz nie wspomniałem tam o zmianach fabularnych. Dzisiaj właśnie poruszymy sobie ten temat i po tej aktualizacji głównie poznaliśmy kolejne zadania migawki, czyli zadania fabularne obecnego rozdziału oraz mam dla was informację na temat nowego dyrektora, który będzie prowadził fabułę tej oto gry. Na samym początku zaczniemy sobie od tematu zadań, bo nie jest to jakiś wielki temat, tym bardziej, że same zadania nie zdradziły nam nic mega wielkiego, poza tym, że były tam sprawdzane nasze umiejętności oraz musieliśmy ukraść przedmioty od Kado. Trzeba było go ukraść z tego co pamiętam na ruinach rumoru po otwarciu sejfu i to właśnie tam znajdował się jego pierścień, którego musieliśmy zanieść do Antoniny na farmie i w samych zadaniach nie pojawiły się żadne szczegóły fabularne. Jednakże wraz z wydaniem tych zadań dowiedzieliśmy się, kiedy w grze mają pojawić się kolejne i według informacji w grze kolejne zadania migawki trafią do gry już po kolejnej wielkiej aktualizacji, czyli trafiają one co mniej więcej 2 tygodnie w każdy wtorek. W tym sezonie zadania te są o tyle ciekawe, ponieważ każde zadania migawki należy do innego skina karnetu bojowego i w każdym kolejnym tygodniu zadań przechodzimy do kolejnej postaci i jak teraz była Peperycja, to kolejna postać to oczywiście rybka. Tak więc kolejne zadania migawki, czyli trzecia ich część, będzie częścią zadań od rybki, w której również pojawią się jakieś kolejne szczegóły fabularne i miejmy nadzieję, że tym razem pojawi się więcej informacji, ponieważ czwarta część będzie najciekawsza. Zaraz po starcie obecnego sezonu dowiedzieliśmy się, że w czwartej części zadań migawki po pierwsze gracze rozpoczną naprawę wehikułu czasu, o ile nie rozpocznie się już to 2 tygodnie wcześniej, oraz wiemy, że w czwartym tygodniu zadań Dr. Sloan przejmie wehikuł czasu. Jeżeli spojrzymy sobie na datę wydania czwartego tygodnia zadań, to zobaczymy, że wszystko to wydarzy się zaraz na sam koniec obecnego sezonu, ponieważ ostatnia aktualizacja z czwartą częścią zadania zostanie wydana 10 października, czyli cały miesiąc przed sezonem piątym. Oznacza to jednocześnie, że fabuła w obecnym sezonie prawie w ogóle nie ruszy do przodu, tym bardziej, że w międzyczasie otrzymamy jeszcze wydarzenie halloweenowe i w tym sezonie dowiemy się tylko, o co chodzi z wehikułem i Dr. Sloan go po prostu przejmie. Do tego wszystkiego musimy tutaj wplątać temat zaćmienia, które było bardzo ważne jeszcze przed startem obecnego sezonu i mogliśmy zobaczyć przykładowo na zwiastunie obecnego sezonu dokładnie tutaj, a jak dobrze wiemy, nadal nie ma go w grze. Samo zaćmienie może pojawić się dopiero na sam koniec obecnego sezonu, w momencie gdy Dr. Sloan przejmie kontrolę nad wehikułem czasu, ponieważ obecnie Kado ukrywa się w swojej podziemnej bazie, ale jeżeli Sloan tam trafi, to go tam już po prostu nie będzie. Tak więc jednocześnie na wyspie pojawi się zaćmienie, które będzie kontynuowane w kolejnym sezonie, przynajmniej według mnie, bo skoro ma się ono pojawić na wyspie, a kolejny sezon będzie najkrótszym sezonem, to będzie to dobry moment na jego dodanie. Zaś kolejny sezon piąty, który według wszystkich zapowiedzi ma być zwykłym sezonem, a na dodatek miesięcznym sezonem, może oznaczać, że będzie ogromną kumulacją fabularną, w której dowiemy się wszystkiego na temat końca obecnego rozdziału i będzie te wielkie wydarzenie. Jednakże mam dla was pewien mały znak, który może zdradzić nam, jak tak naprawdę będzie wyglądał kolejny sezon piąty i patrzcie na to, skoro w karnecie mamy 7 skinów plus ukryty skin, a w tym sezonie dostajemy tylko 4 tygodnie migawki, ostatnie 3 będą w kolejnym sezonie piątym. Zaraz po jego starcie, tak samo jak po starcie obecnego sezonu, dostalibyśmy kolejną część i potem mają trafić tylko dwie duże aktualizacje i przypadałoby to na 6 oraz 7 tydzień migawki, w której wykonamy zadania od skina TikTokera oraz od bossa Kado. Oznaczałoby to jednocześnie, że kolejny sezon piąty nie będzie tak naprawdę pełnym całym sezonem, bo nie otrzymalibyśmy wtedy od Fortnite'a całego nowego karnetu bojowego i całej tej reszty, tylko sezon ten stricte skupiałbym się na zakończeniu obecnej fabuły. Jak dobrze wszyscy wiemy, dyrektor Fortnite'a odchodzi na emeryturę, a jest to dyrektor, który był odpowiedzialny za fabułę, więc skoro on odchodzi z gry, to jestem pewien, że na swoje odejście przygotował dla graczy jedno z największych wydarzeń, jakie pojawi się w Fortnite. Dlatego też w grze pojawiłby się sezon piąty, który trwałby miesiąc i to właśnie tam wszystkie jego pomysły zostałyby wdrążone, tak na zakończenie, i byłoby to takie wielkie podsumowanie fabularne, a zaraz później fabuła byłaby prowadzona przez kogoś innego. Wspomniałem wam ostatnio, że fabuła Fortnite'a kończy pewną erę i zostanie ona przejęta przez inną osobę, która jestem w 100% pewny nie będzie prowadziła jej tak samo jak obecny dyrektor, więc wszystkie jego największe pomysły i najważniejsze muszą zostać po prostu zrealizowane. Tak więc kolejny sezon piąty na pewno będzie przełomowym sezonem dla całego Fortnite'a, jeżeli oczywiście okaże się, że będzie trwał miesiąc, ale jeżeli Fortnite zmieni jego czas trwania i będzie trwał na przykład 2 miesiące, to na pewno nie będzie to taki oto sezon. Wtedy też pojawi się całkowicie nowy karnet bojowy, nowe zadania fabularne i teoria ta się nie sprawdzi, tak więc obecnie jest to tylko teoria i wszystko zależy tutaj od dwóch rzeczy i od jego czasu trwania, o czym mówiłem teraz, oraz oczywiście od fabuły. Jeżeli fabuła w tym sezonie potoczy się jakoś inaczej, to może to wyglądać całkowicie inaczej i ja osobiście mam nadzieję, że kolejny sezon będzie największym sezonem pod względem fabularnym, w którym Fortnite zakończy pewną erę fabuły tej oto gry.
No i teraz mam dla was odpowiedź na pytanie, co dalej z fabułą, skoro kończy się pewna era Fortnite'a i dyrektor, który ją prowadził, odchodzi na emeryturę, a więc wraz ze startem kolejnego rozdziału jego pałeczkę przejmie inna, naprawdę bardzo dobra osoba. A dokładniej według informacji od Hypexa obecnego dyrektora zastąpi osoba, która pracowała nad takimi produkcjami jak Thor, Avengersami, Kapitanem Ameryką, Strażnikami Galaktyki i jest on nawet dyrektorem w Sony oraz dyrektorem w Riot Games. Tak więc osoba ta na 100% będzie wiedziała, jak poprowadzić dalej fabułę tej gry, lecz tak jak wam wspomniałem, nie liczcie na to, że osoba ta będzie prowadziła ją dosłownie tak samo jak poprzedni dyrektor, lecz na 100% nie będzie nam się tutaj po prostu nudziło. On tak samo jak ten poprzedni dyrektor ma bardzo dużo pomysłów i bardzo dużą wiedzę, tym bardziej patrząc na jego osiągnięcia, tak więc dyrektor, mówiąc nam ostatnio, że Fortnite jest w dobrych rękach, naprawdę mówił, że jest w dobrych rękach. Teraz musimy tylko poczekać na zakończenie obecnego rozdziału i już od kolejnego rozdziału najprawdopodobniej to jego pomysły będą dodawane w temacie fabuły i ja sam nie mogę się już doczekać, bo fabuła Fortnite'a może zmienić się o naprawdę bardzo dużo. Tak więc wiemy obecnie z tego tyle, że event pojawi się w sezonie 5, więc będzie to event sezonu 5. Dodatkowo wiemy, że sezon 5 może być sezonem kontynuacyjnym, w którym zostanie dokończona cała fabuła od dyrektora, dlatego będzie to miesięczny sezon. Na obecny moment jesteśmy dokładnie w 27% obecnego sezonu i już po kolejnej wielkiej aktualizacji będziemy w prawie połowie, więc jak sami widzicie, krótkie sezony naprawdę trwają bardzo krótko, bo jest to sezon o połowę krótszy niż te w rozdziale drugim. Podsumowywując, po dzisiejszym odcinku znacie wszystkie najważniejsze informacje w temacie zmian fabularnych po tej nowej aktualizacji oraz wiecie, że kolejny sezon 5 może być kontynuacją obecnego, ale z bardzo dużym rozwinięciem fabuły rozdziału czwartego. No a wy pamiętajcie, że o wszystkich najciekawszych zmianach i nowościach w temacie sezonu 5, jak i eventu i fabuły, jak zawsze będę starał was się informować na bieżąco, tak więc obserwujcie kanał Miigao, a na 100% nie przegapicie żadnych nowych, kozackich i ciekawych informacji, bo filmy pojawiają się tutaj każdego jednego dnia. No a jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to fajnie będzie, jak zostawicie pod nim łapeczkę do góry, przynajmniej w końcu może on trafi do większego grona odbiorców, tak jak ostatnie moje filmy. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów, live'ów i shortsów, a jeden live pojawi się dzisiaj o godzinie 19:30, no i nie zapomnijcie wpisać kodziku Miigao2, tak jak te cztery kozaki, które pojawiły się na samym początku tego oto filmu. No i co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie ogólnie o wszystkich informacjach w temacie fabuły obecnego sezonu czwartego i czy waszym zdaniem kolejny sezon piąty będzie kontynuacją tego, w którym zostanie rozwinięta do końca fabuła tego rozdziału, a ja wam dziękuję za oglądanie filmu i widzimy się dzisiaj na live około godziny 19:30. Yo!